Jest takie słowo sezon, taki wyraz sezon ogórkowy.
Tak.
W dzisiejszym przeglądzie prasy w ogóle nie było sezonu ogórkowego. Jest o czym mówić i dużo mówimy, ale tak naprawdę koniec sezonu wakacyjnego to początek sezonu ogórkowego.
Dokładnie tak, proszę Państwa, okazuje się, że żeby ukisić ogóra, trzeba mieć pewnego rodzaju umiejętności i talent.
Talent.
I to nie jest taka wcale prosta sprawa, choć te ogórki kiszone, takie zakwaszone są fenomenalne.
To prawda.
Ja uwielbiam takie z chili na przykład, lekko ostre, takie jeszcze zostawiające przyjemne drgania na języku. Ale o tym wszystkim może właśnie.
Dagmara Kowalczyk.
Dzień dobry, dzień dobry. Za chwileczkę to wszystko Państwu pokażemy, o wszystkim opowiemy. Dzień dobry z Doliny Baryczy. Proszę Państwa, jesteśmy na polu ogórkowym, gdzie od wczesnych godzin porannych ta maszyna zwana samolotem ogórkowym zbiera właśnie świeże ogórki, które już za chwilę trafią do kiszenia, bo jak podkreśla pani Emilia Sznajder-Chmura, właścicielka gospodarstwa rodzinnego w Dolinie Baryczy, to jest najważniejsze, żeby te warzywa były świeże, prawda?
Dzień dobry.
Jak zrobić właśnie te ogórki idealne, ogórki kiszone, smaczne, chrupiące?
Tak, dokładnie. No najważniejsze właśnie, żeby kisić w dniu zebrania ogórków, no ale wiadomo, nie każdy ma koło siebie pole ogórkowe albo ogródek, dlatego zakupy, kiedy planujemy właśnie ogórków, trzeba zrobić w dniu kiszenia. Ogórki, warto zwrócić uwagę, żeby to była taka odmiana tradycyjna, czyli taka, która ma przebarwienia tutaj takie jasno-zielone i niewielką ilość kolców. Układamy je ciasno w słoiku. Wybieramy też takie właśnie ogórki do kiszenia ciut większe, około 8 cm do 10 i napełniamy szczelnie słoik. No i mamy tutaj podstawowe dwa dodatki, czyli czosnek i koper. Z czosnkiem, to znowu przypatrzmy się, tutaj jest ważne, żeby to był taki z przebarwieniami fioletowymi, to znaczy, że on jest właśnie nasz polski, który ma bardzo dużo właściwości antybakteryjnych.
Ale trzeba go obierać?
Nie, nie, i to jest świetna wiadomość, myślę, bo to jest, można powiedzieć, zmora gospodyń domowych, które męczą się z obieraniem z tych suchych łusek. Nie trzeba, najważniejsze jest obciąć, przeciąć przez środek, żeby od razu uwolnić olejki eteryczne.
Czyli zwijamy później koper, tak?
Tak, bardzo fachowo. <laughs>
Nauczyłam się przed chwilą.
I właśnie to jest niesamowicie ważne, żeby ten koper był na samej górze, bo on nam robi taki naturalny docisk ogórków. Ogórki dzięki temu nam nie wypłyną z zalewy, którą teraz będę przygotowywać.
Pani Emilio, no właśnie, a jeżeli chodzi o zalewę, jaka woda? Gotowana, gorąca, zimna, ciepła?
Zimna, nieprzygotowana, niegotowana, taka naprawdę prosto z kranu. Tutaj dorzuciłam sól kamienną, najzwyklejszą, prawdziwą sól do kiszenia. Mieszamy łyżka soli na litr wody i tak przygotowaną solankę właśnie zimną. A dlaczego? Dlatego, że zimna woda to jest woda twarda, a jeśli chcemy zachować twardość ogórków, o to nam chodzi, że one były chrupkie cały czas, no to powinny właśnie być zalane wodą twardą, a nie miękką. O, zalewamy i mamy taki, zakręcamy słoiczek.
Zakręcamy.
Przez 3 do 5 dni powinien taki słoiczek być w temperaturze pokojowej, ale z dala od słońca. No i potem schowamy go do chłodniejszej temperatury i możemy się delektować kilka miesięcy takimi zapasami.
Pani Emilia, przychodzimy do sklepu, a tam takie wielkie okazy, jeszcze z jednej strony grube, z drugiej strony cienkie, powyginane, słoiczki mamy niewielkie. I co my możemy z takimi ogórkami zrobić?
No najważniejsze to nie marnować i je wykorzystać. Oczywiście one są nadal bardzo pyszne i zdrowe. Ja proponuję takie duże ogórki obrać właśnie ze skórki, bo ta skórka już jest twarda, ale co ważne, obieramy od strony jasnej do strony ciemnej.
Czyli od tej, proszę Państwa.
Tak, dlatego że w tym ciemnym końcówce jest dużo goryczki. Jeśli będziemy obierać od ciemnej do jasnej, to wtedy nam się ta goryczka rozleje po całym ogórku.
Mamy już obrane ogórki, co dalej?
Tak, przekrajamy takie ogórki na tak zwane pikle małosolne, czyli przekrajamy je sobie w pionowe takie paseczki i wypełniamy słoik. Teraz już nam się na pewno zmieszczą, możemy sobie nawet zrobić je, o, dokładnie tak. I dzięki temu nam się zrobi taka gotowa, kiszonkowa przekąska, ale to będą ogórki do zjedzenia w ciągu tygodnia. Czyli takie na szybko, do obiadu, do śniadania, na już.
Ale mamy tu też papryczki chili, tak? Można zrobić takie malutkie ogóreczki właśnie, no, które będą służyły nam jako przekąska na przykład na imprezie.
Tak. Rewelacyjny pomysł, szczególnie, że mamy tutaj taki słoik z malutkimi ogóreczkami, więc te malutkie właśnie proponuję wcisnąć właśnie takiego słoika, dodać tej papryczki chili.
Z chili. Czy ją też musimy pokroić?
Przekrajamy ją, no właśnie tutaj takie, ja bym dała taki słoiczek 1/4, o, żeby to nie było aż przesadne, no zależy jak to lubi, oczywiście możemy dodać więcej. Znowu dodajemy przekrojony w poprzek czosnek, zalewamy i gotowa kiszonka.
Zalewamy, odstawiamy. Na jak długo?
Te ogórki myślę, że około tygodnia w cieple, natomiast takie ogórki, tutaj też dodajemy potem, wiadomo, koper i zalewę, takie ogórki to jest 3 dni i już są gotowe do zjedzenia.
Proszę Państwa, teraz jeszcze wiele osób przed wakacjami. Otwieramy lodówkę, tak. Mamy urlop zaplanowany, tam pełno warzyw. No wiadomo, że po urlopie te warzywa już nie będą nadawały się do zjedzenia, ale mam na to pewien sposób z panią Emilią. Jaki?
Tak, to jest w ogóle świetny, świetny pomysł, żeby takie właśnie warzywa, które boimy się, że nam zwiędną, zmarnieją, wszystkie zebrać do słoika i przygotować taką mieszankę kiszonkową. I w tym momencie wkładamy, naprawdę nie przejmujemy się, to będzie pięknie nam wyglądało i pachniało i marchewki, i rzodkiewki, i ogórki, i trochę pomidorka. Zalewamy znowu solanką, zakręcamy.
Przyjeżdżamy i mamy wspaniałą kiszonkę, proszę Państwa, warto sięgać po takie kiszonki, warto jeść je właśnie teraz, bo to jest źródło witamin, wzmacniają naszą odporność i w czasie tych jesiennych dni, które no, kiedyś tam się zaczną, będziemy już mogli cieszyć się zdrowiem i no, pełną odpornością.
Tak, tak.
Zapraszamy w takim razie do Doliny Baryczy na przepyszne ogórki. Do pani Emilii.
<laughs> Zapraszamy serdecznie, a już nawet jutro, bo tutaj właśnie będzie wielkie ogórkorwanie, czyli dużo atrakcji na polu ogórkowym dla rodzin z dziećmi. Będzie można tutaj spędzić czas ogórkowy.
Pozdrawiamy z Doliny Baryczy.